Siemka, zagrałem tuż przed premierą wczesnego dostępu w Assetto Corsa Rally i mam parę przemyśleń na temat tej produkcji. Nie wszystkie będą idealne, co to to nie, ale jest bardzo dobrze i po prostu zapraszam. Jakimś oczywiście mistrzem i znawcą rajdów samochodowych nie jestem, jestem bardziej motocyklowy i w ogóle wolę wyścigi, jeżeli nawet samochodowe, to te, które są rozgrywane na asfalcie, typu jakieś GT i tym podobne. Natomiast jak najbardziej ogólnie motorsport mnie kręci, więc musiałem Assetto Corsy Rally spróbować. I co mogę wam powiedzieć w dużym skrócie, bo i tak sami wkrótce pewnie przetestujecie, to rzeczywiście jest bardzo dobrze i czuć tutaj, że Kunos, a w zasadzie to studio, które tam podlega Kunosowi pod ich nadzorem, robi dobrą robotę. Nie będę tu opowiadał o jakiejś grafice czy coś, no według mnie jest bardzo ładna i tutaj się nie ma co przyczepić, aczkolwiek jeżeli chodzi o wizualny aspekt tej gry, no to bardzo mi się podoba jakby model zniszczeń, to znaczy się one nie są przesadzone wręcz czasem jak w BeamNG czy coś w tym stylu, ale podobają mi się pęknięcia na błotnikach, wszelakich plastikach, odgięcia różnych tam fragmentów blachy po jakichś delikatnych uderzeniach, więc super, aczkolwiek kolizje z niektórymi obiektami są jeszcze tutaj bardzo mocno do dopracowania. Czasem bywa, że samochód bardzo nienaturalnie się odbija od jakichś elementów otoczenia lub nie odbija się. <laughs> Stanąłem kiedyś dosłownie w ułamku sekundy na zbiorze bali drewnianych, także no jest tutaj jakieś oczywiście pole do poprawy, ale wiemy, że to jest wczesny dostęp, więc na pewno twórcy będą takie rzeczy doszlifowywali, no ale powiedzmy, że to w tej chwili jeszcze nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, jak się jeździ, a jeździ się bardzo dobrze. Mega mi się podoba, jak czuć masę pojazdu, to znaczy kiedy zarzucamy, nie wiem, w jakiejś nawrotce na ręcznym samochodem i ten tył zaczyna nam uciekać w tym samochodzie, wówczas bardzo dobrze czuć masę tego pojazdu, że nie wyprowadzamy czegoś, kurde, nie wiem jak wam to powiedzieć, ale na przykład w WRC Generations lub w EA Sports WRC bardzo lekko się wychodzi z tych zakrętów, to znaczy moim zdaniem nie czułem żadnej siły jakiejś takiej, która by mnie gdzieś tam wstrzymywała, bardziej po prostu tylko moment tego buksowania kół gdzieś tam na żwirze na przykład. Natomiast tutaj czuć masę samochodu, że ja muszę jakiś ciężar, jakąś tą masę wyprowadzić, wyciągnąć do przodu i czuć taki fajny, delikatny opór pod tym względem, więc to naprawdę super. Zdążyłem już zagrać i na padzie, i na kierownicy, więc też mam tutaj różne spostrzeżenia. Na padzie jest oczywiście, wydaje mi się, że trochę łatwiej. Są pewne jakieś takie chyba systemy wprowadzone, które pomagają łatwiej zapanować nad tym samochodem. Na kierownicy jest ciut trudniej. Przy czym na kierownicy, która miałem problem, żeby ją dobrze ustawić, jeżeli chodzi o force feedback, to na kierownicy miałem wrażenie, że jest bardziej ślisko. To znaczy napadzie też bywało, że czułem, że jest małe lodowisko, natomiast na kierownicy jeszcze bardziej odczuwałem śliskość nawierzchni, niezależnie czy to był asfalt, niezależnie czy to był żwirek, więc myślę, że to też jest jakieś pole do poprawy, ale generalnie jest naprawdę bardzo dobrze i jeżeli wam nie szkoda tej stówki w górę, to myślę, że spokojnie mogę wam polecić, żebyście spróbowali Assetto Corsa Rally ogarnąć. To są oczywiście takie pierwsze wrażenia na gorąco, ponieważ dosłownie <laughs> grałem chwilę przed premierą. Ja ten kod dostałem na bardzo ostatni moment. Więc na pewno jeszcze wiele się zmieni, na pewno moje przemyślenia będą dokładniejsze z czasem, ale na ten moment jestem zadowolony i myślę, że to jest dobra droga i myślę, że to może być naprawdę dobra gra rajdowa. Czy dorówna RBR-owi, staremu, dobremu? Nie wiem na ten moment, ale jest tutaj naprawdę bardzo duży potencjał. A, no i bardzo ważna sprawa, bo w sumie o tym też zapomniałem wspomnieć, jest bardzo widoczna różnica między samochodami z napędem na przód, a samochodami na przykład z napędem na wszystkie koła. Idzie to bardzo dobrze odczuć i uważam, że to też jest dobrze wykonana robota, a myślę, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. Jedyne, czego mogło mi brakować, to czasami miałem wrażenie, że poczucie prędkości jest troszeczkę za wolne, że jednak no, pędzimy gdzieś tam 140 km na godzinę, ale nie w każdym momencie odczuwałem, że faktycznie jadę tak szybko. No ale może to moje błędne odczucia jakieś, a może po prostu faktycznie jeszcze gdzieś to zostanie dopracowane. Tak czy inaczej, na ten moment myślę, że spokojnie możecie spróbować Assetto Corsa Rally, aczkolwiek ostrzegam, nie ma na ten moment zbyt dużej zawartości. To znaczy, jest oczywiście parę samochodów, tam powiedzmy około 10, dokładnie nie liczyłem, z różnych jakichś tam epok, chyba jest tylko jeden z takich nowych czasów, Hyundai, natomiast reszta to takie raczej podstarzałe, ale kultowe dziadeczki. No ale są tylko dwie trasy. Oczywiście tam są jakieś odcinki w środku, więc tych odcinków jest więcej do przejechania, ale jakby tylko dwie rundy. Więc też się nie nastawcie, że nie wiadomo ile jest w tym wczesnym dostępie, ale jest wystarczająco dużo, żeby sobie na początku popróbować i potestować, także zachęcam do spróbowania. Jest naprawdę potencjał, jest dobrze. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło. Cześć.